Hej, witam was serdecznie w nowym odcinku. Jeśli podoba wam się to, co robię, zostawcie proszę subskrypcję i łapkę w górę, naprawdę bardzo mi to pomoże. Kiedy będzie nas pół miliona, to zagramy i dokładnie sprawdzimy tabliczkę Ouija. Także liczę na waszą pomoc. Dzięki. Autor kanału Really Haunted, którego sytuację obserwujemy już od kilku odcinków, podzielił się ostatnio bardzo ciekawym nagraniem. Dla tych, którzy nie orientują się w tej sprawie, powiem na szybko, że mężczyzna i jego żona zaczęli doświadczać paranormalnych zjawisk w swoim domu w Anglii. Były to zdarzenia przeróżne, dziwne odgłosy, przesuwające się małe przedmioty czy ciężkie i duże meble, a nawet udawało mu się nagrać coś, co mogło świadczyć o złych zamiarach obecnego w ich domu ducha. Z nagraniem, które pojawiło się na jego kanale zaledwie kilka dni temu, jest podobnie. Tym razem jednak to nie mężczyzna był celem złośliwego poltergeista, a jego żona. Na nagraniu możemy zauważyć, że do śpiącej kobiety bardzo powoli zbliża się lekki zarys, jakby delikatny cień, a po chwili coś ciągnie ją za włosy. Mimo dość mocnego pociągnięcia, żona autora nagrania nie wybudziła się ze snu i szczerze mówiąc może to i lepiej, bo doświadczając czegoś takiego w środku nocy naprawdę można dostać zawału. Oczywiście dom pary z pierwszego nagrania nie jest jedynym, w którym dzieją się dziwne rzeczy. Takich miejsc na całym świecie jest naprawdę wiele. Między innymi to, w którym przez pewien czas nocował autor kolejnego nagrania.
So the uh, T V just shut off by itself. So I thought I would start recording. Um, the remote's over there, and I was just laying over there, uh, texting on my phone. Someone here? Hmm, just heard like jiggling handle or something. Hello? Someone here? Did you shut the T V off? Keep hearing noises by the door. Are you behind the door? I hear you out there.
Thought I saw it move a little bit. Oh, fuck. Holy fuck. Oh my god, that's fucking scary. Wow. I want to see what's behind the door, but I'm scared to go look.
Mężczyzna, doświadczając wyłączającego się samoistnie telewizora i zamykających się z dużą siłą drzwi, zebrał w sobie wszystkie pokłady odwagi i po kilku minutach sprawdził, czy ktoś czasami nie stroi sobie z niego żartów. Jak jednak możecie się już domyślić, po otworzeniu drzwi i sprawdzeniu pomieszczenia, do którego prowadzą, okazało się, że w środku nikogo nie ma. Niestety nie wiadomo zbyt wiele o tym nagraniu, ale pochodzi z kanału o nazwie John Huntington i oprócz tego konkretnego znajduje się tam wiele paranormalnych nagrań. Jeśli więc macie ochotę poszukać czegoś na własną rękę, to link znajdziecie tak jak zawsze w opisie. Dla tych młodszych z was, którzy jeszcze uczęszczają do szkoły, na pewno jest ona jednym z najstraszniejszych miejsc. Co jednak powiecie na szkołę, w której wieczorami na korytarzach ukazują się tajemnicze cieniste postacie? Brzmi ciekawie, prawda? Właśnie coś takiego spotkało pewnego mężczyznę, który pracował w niesprecyzowanej szkole. Pełnił funkcję ochroniarza i zostawał w tamtym budynku co noc. Samemu w ogromnej starej szkole. Na całą noc. Cóż, pewnego razu okazało się, że tak naprawdę wcale tak do końca sam nigdy nie był. Podczas jednej ze swoich zmian usłyszał dziwne odgłosy stukania. Oczywiście jako ochroniarz musiał to sprawdzić, a na wszelki wypadek postanowił wszystko nagrać swoim telefonem. Mężczyzna prowadzony podejrzanymi odgłosami dotarł do miejsca, w którym zaczynają się schody. I to dosłownie i w przenośni, bo po chwili jego oczom ukazała się nienaturalnie czarna postać, nagle przechodząca przez korytarz. Kiedy jednak ochroniarz za nią pobiegł, nie odnalazł kompletnie nikogo.
Kim więc lub czym mogło być to, na co natknął się tamtej nocy mężczyzna? Duch? Zjawa? Czy może jeden z niesławnych ludzi cienia? Niestety odpowiedzi nie poznamy raczej nigdy, szczególnie że po długich poszukiwaniach nie dałem rady odnaleźć oryginalnego nagrania i jego autora, a tym samym nie mam o nich żadnych konkretnych informacji. Parę dni temu jako krótkiego shorta wrzuciłem pewne nagranie, które wygląda bardzo spektakularnie, jednak nie miałem o nim żadnych szczegółów. Z pomocą przyszliście wy i udało się znaleźć oryginalne nagranie, a sprawa jest na tyle ciekawa, że jak najbardziej zasługuje na miejsce w odcinku. Nagranie tyczy się bytów, które jego autorzy określają mianem cieni. Według nich cienie to istoty żywe, ale działają na innej płaszczyźnie fizycznej i przez to nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć. Nie są to jednak ludzie cienia, o których czasami wspominam. Nie, cienie, o których mowa, to coś całkiem innego. W dużym skrócie chodzi o to, że cokolwiek to jest, potrafi się nami żywić, naszymi emocjami, tym jak się czujemy i zwykle nasz sen to dla nich pora obiadowa. Tak więc kilku mężczyzn po bardzo długich przygotowaniach postanowiło przeprowadzić eksperyment i celowo sprowadzić na jednego z nich tajemniczego cienia właśnie. Ochotnik miał udowodnić, że lata medytacji i panowania nad sobą pozwolą mu się obronić przed tym, czego zobaczyć nie jesteśmy w stanie. W praktyce jednak nie wszystko poszło po jego myśli. Z tego co zrozumiałem, celem eksperymentu było celowe sprowadzenie cienia i przekierowanie jego uwagi na inny cel, mówiąc innymi słowy zwabienie go smacznym obiadem, a następnie odebranie mu go sprzed nosa. Według tych, którzy przeprowadzali eksperyment, to właśnie to spowodowało tak agresywną reakcję. Nagranie wygląda naprawdę bardzo autentycznie i jest po prostu przerażające. Mężczyzna sprawia wrażenie ekstremalnie przerażonego i zachowuje się, jakby starał się ze wszystkich sił uciec. Na szczęście po kilku sekundach walki odzyskuje panowanie nad sobą i natychmiastowo przechodzi do medytacji, która miała być jego jedyną bronią. Ale czy nagranie jest autentyczne? Nie wiem, ale wydaje mi się, że dookoła całej sprawy krąży znacznie więcej i krótka wstawka to stanowczo za mało, żeby dokładnie o nim opowiedzieć. Co ciekawe, nie jest to pierwszy raz, kiedy natknąłem się na coś takiego związanego z określeniem cień, ale o tym niestety nie mogę wam opowiedzieć. Natomiast jeśli chcecie dowiedzieć się o tym więcej, w opisie znajdziecie link do filmu w języku rosyjskim, ale są w nim angielskie napisy, więc powinniście bez problemu zrozumieć całość.
Na czas następnego nagrania przyłączymy się do poszukiwacza duchów z hiszpańskiego kanału Solo Paranormal. Tamtej nocy wybrał się do miejsca, które wcześniej już odwiedzał i w którym udało mu się zarejestrować pewne tajemnicze zjawiska, a przynajmniej tak mu się wydawało. Na wszelki wypadek postanowił wrócić tam raz jeszcze i dla własnego spokoju prześwietlić to miejsce ponownie. Na nasze szczęście szybko okazało się, że wcale mu się nie przewidziało i rzeczywiście coś tajemniczego zalęgło się w tamtym budynku.
Ya estamos, con que eso se mueve. Yo nunca me sé si eso se está moviendo o no. Joder, me tengo que fijar antes de entrar, coño, si esas cosas se mueven o no. Mueve alguna cosa, hace un ruido o algo. Haz algo. Haz algo. Un ruido o algo. Pero bueno, a ver. Se mueve un poquito, pero no tanto como lo de la otra vez. Un poco se mueve. Su madre que... Eso se ha movido, ¿eh? A mí no me jodas. Uf, ¿ves? Es que... Y encima sonaba algo. No me jodas. Uf, a mí esas cosas me rayan. Estas cosas me rayan, macho.
Mężczyzna przez cały czas przebywania w tym miejscu raz za razem trafiał na coś, co mogło wskazywać na obecność duchów. Dziwne dźwięki, ruszające się przedmioty i niespokojny ekwipunek do ćwiczeń. Niestety nie znam tego języka i nie jestem w stanie powiedzieć wam żadnych konkretów, ale pozwólcie, że zadam jedno pytanie. Czy to, co spotkało autora nagrania tamtej nocy, wygląda dla was wiarygodnie? Czy może jednak za bardzo do was to nagranie nie przemawia? Dajcie koniecznie znać pod odcinkiem. A jeszcze na koniec mam dla was krótką historię od lekarki, której integralną częścią jest właśnie to nagranie. Posłuchajcie. Moja przywiązana do łóżka pacjentka została skierowana do hospicjum. Oznacza to, że po prostu oczekiwała na śmierć.
Przez cały czas powtarzała nam, że jej mąż już idzie po to, aby zabrać ją do domu. Mówiła, że wjeżdża na górę windą. Nie zwracaliśmy na to zbyt wielkiej uwagi, myśleliśmy, że to jakieś zmiany mentalne albo leki. Czas wizytacji w ośrodku kończył się o siódmej wieczorem. Ale kiedy drzwi windy nagle zaczęły się samoczynnie raz za razem otwierać i zamykać, kobieta uśmiechnęła się szeroko i powiedziała:
Nareszcie przyszedł mnie zobaczyć.
Ta kobieta po tej nocy już nigdy nie obudziła się na śniadanie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas i jeśli tak, to bądźcie na tyle mili i zostawcie mi waszą subskrypcję. Z góry wielkie dzięki. Dziękuję również wszystkim wspierającym, a w szczególności strasznie ciekawym, egzorcystom i medium. Naprawdę bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.